Witamy! W tym filmie przedstawimy Ci 5 zasad bezpiecznego korzystania z telefonów, tabletów oraz komputerów. 1. Szanuj urządzenia mobilne i komputery.
Kurde, nie mogę odebrać.
Szanuj urządzenia mobilne i komputery, ponieważ gdy zostaną one uszkodzone, bardzo łatwo można się pokaleczyć lub porazić prądem. 2. Zawsze zabezpieczaj swoje urządzenia hasłem.
No, jak tam wam poszedł mecz dzisiaj?
Wygraliśmy 18-0.
Tak?
Powiem, nigdy Laskowianka w takiej formie nie była.
No to super, a to teraz
Zabezpiecz swoje urządzenie hasłem, aby nie dostało się w niepowołane ręce. 3. Nie jedz i nie pij przy komputerach i urządzeniach mobilnych.
Wojtuś, wbijają A, wbijają A. Rzucam flesza, rzucam flesza. I plantuję na galę, dobra? Wojtuś!
Nie jedz i nie pij przy urządzeniach mobilnych, ponieważ grozi to ich uszkodzeniem. 4. Nigdy nie podawaj numeru karty kredytowej i konsultuj swoją decyzję kupna z rodzicami.
Dobry, przyszła paczka dla pani?
O, dziękuję. Już przyszła?
Tak, oczywiście, że tak.
Super, bardzo dziękuję. Do widzenia. Jest, przyszedł mój zestaw żetonów. Co jest? Jeden?
5. Nigdy nie podawaj adresu i tego typu informacji w internecie. Nigdy nie masz pewności, kto naprawdę jest po drugiej stronie monitora.
Dzień dobry, znamy się?
Jestem Andrzej 97, podałaś mi swój adres.
Nie ma opcji, nie puszczę cię do domu.